Cześć, witajcie, jestem w Pepco, zabieram Was na zakupy ze mną. No i może najpierw takie poduchy na krzesła. Gdzie tu jest cena? O, cena, nie wiem, urwana. Moment. siedemnaście złotych. O. A jeżeli macie poduszki, to możecie sobie tylko kupić takie ładne. O, dwanaście, dwanaście, a to białe ile? piętnaście. I tak to się, słuchajcie, prezentuje. No i słuchajcie, idę dalej. Zachęcam Was do moich wszystkich filmów, także hauli i z, zakupów filmów shorts. Zostawcie komentarz, osiem serduszko. O. I tu mamy, słuchajcie, za sześćdziesiąt jeszcze taki. No czekajcie, przejdę, bo nie chcę tam przeszkadzać Państwu, więc przejdę z drugiej strony. Ale mamy, słuchajcie, lusterka za osiemnaście. To jest fajne. Mhm. sześć złotych. To jest chyba do farbowania za dziewięć.
Co, chcesz sobie przymierzyć, Ola?
Pędzle za sześć. W promocji za trzy.
Jest otwarte, możesz sobie wejść.
Do masażu za osiem.
Bo jest otwarte, możesz sobie wejść przymierzyć. No teraz już nie.
No i słuchajcie, takie pojemniki, komplet za trzydzieści. Ale mi się, słuchajcie, tutaj spadło coś, czekajcie. To mi się podoba. I takie małe kosztuje dwadzieścia dwa. A dobra, mamy też takie pluszaki za dwadzieścia dwa. O, dwadzieścia pięć. Jest tylko duży wybór. Tutaj mamy te kosze za pięćdziesiąt, bardzo ładne. A ten malutki też za trzydzieści. O. Mhm.
Bardzo ładne. A to w jakiej cenie? Takie kolorowe, fajne. Ten mniejszy za trzydzieści pięć. Tu mamy taką skrzynię za trzydzieści. I to większe za czterdzieści. O, i tak to się prezentuje. I jeszcze takie coś. dwadzieścia pięć za dziesięć. Ażurowe za dwadzieścia pięć. No i słuchajcie, na mydło. Ja zobaczymy. O. Mhm. Nie wszystko pokazuję, bo niektóre pokazywałam, ale to jest fajne. Kubek ceramiczny, słuchajcie, za dziesięć. I mydelniczka za piętnaście. Słuchajcie, dywanik, jaka cena? Ja szukam też dywaniku, dwanaście. O, ale ten szary, ten szary dwadzieścia pięć, a ten, no szkoda, że ten za siedem jest biały. O, szkoda, że jest biały. O. No i ręczniczki po sześć. Najtańsze. Ładny ten zielony jest bardzo. Jego nie było. Ale to co to jest? piętnaście. Taki plażowy może ręcznik. Jeszcze taki bardzo fajny. To są fajne uchwyty, patrzcie. Za trzy. Mhm. No idziemy dalej, bo nie chcę przeszkadzać innym. O. No słuchajcie, te grzybki już za pięć. Ściereczki za dziesięć. No i tu jakie to jest fajne. Za dwadzieścia dwa. A te za osiem. Słodziaki. A te dynie Chętnie za sześć. Ale czekajcie. Jeszcze raz tego, co muszę zobaczyć. dwadzieścia dwa. A te jeżyki za sześć. Mhm. O, to taki kwiatuszek za dwadzieścia. A ten jeżyk. Jeżyk ma futerko za dwanaście. Piękny. Wazonik za dwadzieścia. Piękne rzeczy. No i kochani, idziemy dalej, bo nie chcemy przeszkadzać innym kupującym. Mm. Tu mamy jeszcze takie, słuchajcie, stoliki, które wam pokazywałam za sto dziesięć. O, tutaj kolekcja jeszcze. Pełno biżuterii, kochani, jak szukacie dla siebie czy dla dzieci. Są hity, bluzeczki po siedemnaście. Takie getry, ale małe. Te staniki sportowe za dwadzieścia. O, jeszcze się tu przejdę. Taki macie spacer ze mną. E, ja lubię tak spacerować i filmować. Dostawcie, słuchajcie, kciuka w górę. <laughs> O, pełno skarpet. No i kochani, subskrybujcie, lajkujcie, bye.